Witam Państwa. W dzisiejszym spotkaniu razem z kolegą moim i partnerem audycji, kolegą Piotrem Sikorą, chcieliśmy z Państwem zająć się troszkę szczególnymi refleksjami.
Witam.
Wszyscy wkoło opowiadają o erze zmian, jaka miała nastąpić, jaka praktycznie ma się dokonywać na Ziemi już od roku 2012. Ale tak punktem takim zwrotnym, który tu i ówdzie poprzez różnego typu guru mediów socjalnych oraz psychologów jest podpowiadany, jest kwestia oświecenia czy też rozwoju w swoim osobistym zakresie. I chcielibyśmy się tutaj z Piotrem podzielić z Państwem pewnymi refleksjami w ramach naszego programu Nasza Przyszłość. Jakie są najbardziej popularne trendy w tym względzie na rynku, w jaki sposób się to je i czego mamy prawo oczekiwać. Piotr.
Czyli mówimy dzisiaj o jednostce, o tobie, o mnie, o każdym z Państwa przed telewizorem, przed monitorem, czyli osobą, z którą jesteśmy tak naprawdę zawsze i wszędzie, 24 na dobę. Czyli kto może w naszym życiu dokonać zmian? Wiele osób uważa, że z zewnątrz, prawda, przychodzą zmiany, a tak naprawdę jest tylko jedna możliwość. Od wewnątrz na zewnątrz, prawda?
No, tak twierdzi przynajmniej, albo twierdzą różnego typu filozofie wschodu. Co się tyczy jednostki, to tutaj też i w czasach jeszcze Matki Komuny były takie bardzo ciekawe podejścia. Pamiętam fragment z wiersza bodajże towarzysza Broniewskiego, gdzie między innymi było napisane jednostka niczym, jednostka bzdurą. Czyli już wtedy zwrócono uwagę na moc kolektywu. I jeżeli teraz spojrzymy troszkę na Daleki Wschód, to wbrew pozorom tam się mówi też bardzo wyraźnie o zbiorowych medytacjach. U nas też pomału się o tym wspomina i siła wspólnej modlitwy czy też wspólnej medytacji potrafiła być udokumentowana badaniami statystycznymi.
Naturalnie.
Kiedyś była taka impreza na Bliskim Wschodzie z modlitwą pokoju, gdzie spotkali się przedstawiciele wszystkich czterech wielkich religii.
Mhm.
I w tym momencie, gdy oni starali się stworzyć jakąś bardzo pozytywną atmosferę, statystyki w położonych obok regionach przyległych wykazały spadek przestępczości na czas tej modlitwy. Wiemy też, że modlitwy wykonywane przez albo afirmacje większą grupę ludzi w ramach projektu WODA związanego z pracami profesora Masaru Emoto potrafiły
Mhm.
doprowadzić do powstania pięknych formacji kryształów wodnych, pięknie wyrażonych, bardzo mocnych pod względem struktury, jasnych, czystych i, co ciekawe, bez względu na to, który z kierunków religijnych koncentrował się na pobożnych życzeniach względem wody, w każdym przypadku kryształy te były wyjątkowo piękne i ujmujące.
Przypuszczam, że nie bez powodu mamy pojęcie wody święconej albo świętej w Kościele katolickim, który nam jest najbliższy, ale wracamy tu też do jednostki, bo jednostka w tej dużej grupie musi podążać tym rytmem, aby nastąpiło zbiorowe wykształcenie się jakiejś fali, tak?
Tak. No, tu możemy patrzeć się różnie. To jednostkowe podejście do życia mamy w pewien sposób najmocniej zaakcentowane w tradycjach protestanckich. Tam też podobno ten aspekt ekonomiczny jest jakiś bardziej ciekawy z punktu widzenia dobrego samopoczucia całej lokalnej społeczności.
Mhm.
Nawet są takie złośliwe głosy, które twierdzą, że w tych krajach, w których jednak dominujący jest protestantyzm, gospodarce wiedzie się troszkę lepiej, dlatego że jednostka ma odczucie osobistej odpowiedzialności za grupę. Z drugiej strony w krajach, gdzie dotychczas dominowała religia katolicka, było to troszkę tak gorzej w stosunku do tych. Jeszcze z innej strony, jeżeli przyjrzymy się klasycznej kwalifikacji społecznej, czy też próbie podejścia do typów charakterologicznych, typu DISC, to właśnie przy typie S, czyli tym socjalnym, mamy społeczności azjatyckie, gdzie to poczucie grupy, bez względu na rodzaj religii, a mamy ich tam kilka, jest wyjątkowo mocno wyrażone i gdzie jednostka potrafi się czuć w zasadzie tylko dobrze w ramach tej grupy, czuje swoją rolę w ramach tej grupy, ale też i odpowiedzialność.
Okej.
Ale
Ale właśnie, czy nie jest tak, że aktualnie dochodzimy do momentu, że grupa, że tak powiem, się wysłużyła, że grupa zaczyna mieć mniejsze znaczenie i wracamy do jednostki, żebyśmy się nie dawali tak sterować na przykład mediom, że każdy z nas musi spojrzeć najpierw na własne potrzeby, czyli może zacznijmy od tego, jak następują zmiany w ogóle, jakie są możliwości, żeby człowiek, żeby jednostka się zmieniła.
to jest chyba takie kluczowe pytanie w tym wszystkim. Zmiany następują, przynajmniej w naszej kulturze, poczynając od nas samych. Nie? I tutaj mamy bardzo taką ciekawą prawdę, super wyrażone swego czasu w dramacie Fryderyka Ibsena Dzika Kaczka, gdzie przekaz w sposób jednoznaczny dał nam do zrozumienia, iż człowiek jako przedstawiciel określonego mindsetu, światopoglądu czy myślokształtów prędzej zrezygnuje ze swojego życia, jak to było w przypadku tam właśnie tego dramatu, niż byłby w stanie zrezygnować ze swojego światopoglądu.
Mhm. Mhm.
Wiem, że ten światopogląd pozostaje w jakiejś relacji z ego, gdzie spójrzmy na to ego niekoniecznie jako coś wygórowanego z punktu widzenia odchylenia narcystycznego, ale na coś jako pewien przedział referencyjnych wartości, jako nasze podłoże kulturowe, z którym jednostka jest się w stanie zidentyfikować, wedle którego stara się podążać, albo też i nie.
Mhm.
Chociaż, jak wiemy, to była kwestia stara u egzystencjalistów w międzyczasie w ramach rozwoju i postępu też cywilizacyjnego, medialnego, społeczeństwo przestało sobie w zasadzie zadawać aż tak głęboko sięgające pytania. Temat pracy pozostaje oczywiście coraz bardziej aktualny, gdyż po pewnym hypie związanym z mediami socjalnymi, gdzie prawie że doszło w niektórych grupach społecznych do zatarcia granic między tak zwanym światem realnym a światami typu meta, czyli różnego typu formacje wirtualne, w które bardzo chętnie zagłębiała się zwłaszcza młodzież, to powstało odczucie niedosytu, czyli że to nie jest dokładnie to samo, że nawet jeżeli jesteśmy w stanie przyjąć niemalże sobie dowolnego awatara, zbudować dla niego odpowiednią narrację, odpowiedni krajobraz i środowisko, w którym się porusza, to w dalszym stopniu nie odpowiada to być może naszym wewnętrznym potrzebom i w tym momencie wracamy do twojego pytania, jakie są drogi.
No tak. Mhm.
No, podobno tą pierwszą, najbardziej brutalną drogą, czyli jak to mówią, jeżeli no, przyjdzie
Strach. Życzę ci kryzysu, czegoś ciężkiego, problemu w życiu.
tak, strachu, życzę ci, żebyś zderzył się, stanął przed tą ścianą płaczu, miał czołowe zderzenie z dotychczasowym życiorysem, które wymusi niejako na tobie pytanie o podstawy twojej egzystencji, o podstawy twojej identyfikacji, o...
Mhm. Czyli zbliżenie się do dna, że można się było znowu odbić, to działa dopiero u wielu ludzi.
Tak.
Że nie widząc już żadnej możliwości poprawy, jednak mimo wszystko w ostatniej chwili są w stanie wyjść z pewnego kryzysu, z pewnego dna, nazwijmy to symbolicznie.
Tak, no, z tego, co psychologowie mówią, u około 90% ludzi powinno to poskutkować, powinno.
Czyli strach przed śmiercią, taki samoobronny.
Strach, no ale co ciekawe, Piotr, popatrzcie, strach przed śmiercią. Jako praktycznie lekarz pierwszej linii kontaktu mam z tym do czynienia codziennie, że nawet nie ten strach przed śmiercią, ale strach przed uzależnieniem w drodze swego rodzaju niewydolności, inwalidztwa, niekoniecznie kalectwa fizycznego, ale też kalectwa socjalnego, gdzie ci ludzie nagle stają się zależni.
Mhm. Okej. Czyli strach egzystencjalny.
Tak, te lęki egzystencjalne, ale co ciekawe, że o ile ludzie próbują jakoś z punktu widzenia funkcjonowania jako awatary biologiczne, tutaj zastanawiać się, jaki program rehabilitacji biologicznej, czy do studio, czy walking, czy jakiś rodzaj programów fizycznych, czy coś w ramach kooperacji z kasą, to jakoś ciężko wsłuchać mi się w przekazy pacjentów i odnaleźć w nich zapotrzebowanie na nowy mindset.
Mhm. Tak. Mhm.
To tak jakby ta sfera fizyczna funkcjonowała bez wnętrza i jest to rzeczywiście fascynujące.
Mhm.
Czy to jest przeoczenie, czy to jest negacja.
Myślę, że to jest ogólna problematyka, do której doprowadza konsumpcja medialna, że masz po prostu na tyle ułatwione życie w wielu sferach, że ludzie nawet nie myślą o tym, że może nastąpić jakaś zmiana.
No tak, bo media funkcjonują 24/7 na 365 dni w roku.
W międzyczasie tak.
W międzyczasie tak i możesz w nich być każdym. I nagle, jeżeli się okazuje, że brakuje ci gdzieś lajków, no bo ktoś uważa to za niezbędny aspekt promocji swojej osobowości, nie mówię biznesu, albo na zasadzie porównania, no dobrze, ja dostałem tyle, a mój sąsiad dwa razy tyle, a tamten robi na Twitchu, a ja jestem tutaj, nie wiem, na YouTubie czy na Facebooku, gdzie jest błąd.
No tak.
No nie jestem w stanie się wypocić na 10-20 minut sensownej wypowiedzi, to może będę robił shortsy czy reelsy.
Mhm.
No w 2 minutach powinienem się przez tydzień przygotować i wydusić z siebie coś sensownego. Czyli znowu mamy porównanie o ile o tyle. Ten temat odbiorcy polskiemu był już trochę znany ze wspaniałego swego czasu filmu Dzień Świra. Jest to jedna z moich <laughs> ulubionych lektur, do której raz na jakiś czas wracam i te treści jawią mi się też coraz w to nowej poświacie, gdzie główny bohater w pewnym momencie tam w czasie słynnej sceny na plaży, gdzie sam uświadomił sobie, że tak naprawdę on nie chce tej zmiany, czy też nie chce w swoim otoczeniu najbliższej, wymarzonej przez niego kobiety, zdążył zauważyć, że rzeczy nie są już takie, jak kiedyś były per se, tylko są o ile, o tyle.
Mhm.
No i w tym momencie ta jego dygresja z tamtych czasów idealnie wkomponowuje się w dzisiejszy krajobraz mediów socjalnych, czyli tu mielibyśmy jednak to pierwsze zderzenie z rzeczywistością, czyli w zależności od tego, w jakim świecie kto żyje, zagrożenie egzystencjalne, zagrożenie zdrowotne, zagrożenie finansowe, rozpad dotychczasowych związków, które komuś musiały coś znaczyć.
Mhm. Mhm.
Jak tu kiedyś dywagowaliśmy, utrata partnera w zależności od głębokości więzi, ale w różnego typu skalach psychologicznych na skali od 0 do 100 funkcjonowała w rzędu 60 plus do 80 nawet, czyli ktoś musiał doznać takiego shockingu, Odbić się od dna, znaczy zderzyć się najpierw z dnem, no i poczuć w sobie swego czasu no, ponownie wartości, dla których warto by mu było żyć.
Czyli do tego moglibyśmy zastosować drugą drogę, która jest, że tak powiem, na pierwszy rzut oka dużo łatwiejsza, czyli pełen miłości stosunek do siebie samego. Wydaje się na pierwszy rzut oka super easy, ale tak naprawdę mam wrażenie, że dla większości ludzi jest to dzisiaj o wiele trudniejsze niż zagrożenie z zewnątrz. Co o tym myślisz?
No tak, no może sięgnąłbym trochę w tym momencie do źródeł identyfikacji. Z tego, co udało mi się swego czasu poszperać, to czynniki zewnętrzne mają w gruncie rzeczy stanowić tylko w 10% o naszym odczuciu szczęścia czy nieszczęścia. Były robione badania na świecie, na przykład w grupie ludzi, którym udało się wygrać w jakichś różnego typu loteriach większą, naprawdę większą sumę pieniędzy, a zarazem wśród ludzi, którzy doznali porażenia poprzecznego.
Okej.
I akurat w tej grupie badań stwierdzono, iż samopoczucie subiektywne w obu grupach dochodziło do normalizacji po około roku. Samopoczucie. Nie mówimy o w tym momencie, jak ktoś gospodarzył tą gotówką, czy w jaki sposób ktoś odbył gehennę korowodów po specjalistach.
Mhm. Okej.
Mówi się też, z tego co nawet niektórzy polscy specjaliści potrafili zestawić, że 50% odczucia szczęścia jest uwarunkowane genetycznie, 10% właśnie zewnętrznie, a pozostałe 40% to jest kwestia naszej pracy. I w tym momencie nawet tą podgrupę, Piotr, rozbiłbym na takie dwie, powiedzmy sobie, płaszczyzny, gdzie jeden to są te stopniowe kroki, w ramach których poprzez afirmację na zasadzie polityki rozwoju drobnymi kroczkami. Jest też grupa ludzi, która doznaje spontanicznie w ramach tego jakiegoś przełomu, w szczególności w konfrontacji z naturą albo sztuką.
No tak, są jeszcze narodziny gwiazdy, o których rozmawialiśmy jakiś czas temu, że po prostu dochodzi do jakiegoś spotkania, szczególnej formy spotkania z innym wymiarem, nazwijmy to.
Tak.
Czy to jest sztuka teatralna, czy w kinie ktoś siedzi, czy, że tak powiem, tak jak mówisz, w naturze i przeżywa nagle olśnienie, mówi: wow, od teraz jestem innym człowiekiem.
No, zgadza się. Miałem do czynienia z takim przypadkiem jednego pacjenta, który tak wyszedł po mleko, doznał olśnienia.
Wrócił po 7 latach.
No tam <laughs> może nie po 7, ale ten rezonans społeczny w ramach jego rodziny, w szczególności żony, był raczej znikomy.
Przepraszam.
To znaczy to społeczeństwo, które nie miało tego typu olśnienia, nie potrafiło jakoś w sposób wyraźny zreflektować jego rozwoju i no, doszło do poważnych niekoherencji w ramach modelu rodzinnego, który ten pacjent reprezentował, ale jak widzisz, to ten numer z 7 latami jest to znany temat, ale Z drugiej strony nie chciałbym deprecjonować tego typu historii, nie?
Mhm. Rozumiem. Absolutnie, absolutnie.
No są różnego typu... Widzisz, to jest też taka trochę teoria względności. Widziałem taki piękny dowcip w polskich karykaturzystów, jak widać dwie panie, takie widać w wieku już no, pewnej dojrzałości społecznej.
Mhm.
No i rozmawiają z sobą. Jedna mówi do drugiej, wiesz, no mój stary znowu wrócił do domu o 6 nad ranem i powiedział, że noc spędził u swojego najlepszego przyjaciela. I co? No, 4 to potwierdziło, a u 5 jeszcze śpi. Tak więc no, potraktujmy to może jako koan, jako <clears throat> szczególny rodzaj rozwoju duchowego w zakresie buddyzmu zen, gdzie można powiedzieć, buddyzm zen nie jest religią, tylko jest drogą życia, podobnie jak taoizm, są może trochę inne pryncypia, ale ta praca u podstaw tymi drobnymi krokami, tak, bo tutaj byliśmy narodziny gwiazdy, czyli coś, czego nie jesteśmy w stanie przewidzieć, gdzie spontanicznie dochodzi do jakiegoś satori, czy też innego typu olśnienia, gdzie nagle doznajemy odczucia innych relacji z własnym wnętrzem.
Ale praca u podstaw i praca nad samym sobą. To cechuje bardzo mocno. Mhm. Zgadza się.
I to implikuje praktycznie pozostały rozwój, podczas gdy ta inna droga, do której tu ostrożnie nawiązałeś trochę wcześniej, jest to znowu bardzo ciekawe zadanie i tutaj z punktu widzenia ontologii, czyli nauki o bycie, spotykamy się nieraz z bardzo ciekawym pytaniem, o co w tym wszystkim chodzi.
Mhm.
Komu w zasadzie to ma służyć? Czy to ma służyć naszemu ego? Czy to ma służyć urazom z zakresu wczesnego dzieciństwa oraz okresu szkolnego? Czy to ma służyć pełnej ekspresji naszej osobowości w myśl piramidy potrzeb Maslowa? Albo znowu, czy to ma służyć odkrywaniu w sobie posłannictwa podprogowego, jakie ponoć każdy nas w sobie niesie w postaci inkarnacji naszej duszy, która praktycznie drogą prób i błędów próbuje nam uzmysłowić, że ta czy inna droga być może nie odpowiada temu planowi, jaki gdzieś tam w innych sferach przed momentem inkarnacji sobie wybraliśmy.
Dla mnie osobiście ta ostatnia droga byłaby najciekawsza i wydaje mi się najbardziej logiczna, ale to już pozostawiamy Państwu do własnej decyzji i własnych prób.
Tak, i tutaj no, z punktu widzenia tradycji i naszej kultury, akurat dopiero co kto nie skorzystał z tej możliwości szybkiej reinkarnacji, żeby przyjść do nas na coaching, z okazji przykładowo Wielkiego Piątku, jest to na przykład na terenie Niemiec bardzo ciekawy temat, Faust przykładowo, Wielkanocne dzwony, to można nawiązać jeszcze do Święta Wszystkich Świętych, które znowu stwarza taką dosyć unikalną okazję na reinkarnację.
Ale być może skorzystajmy praktycznie z tego czasookresu, który dzieli oba te uprzywilejowane święta. Po drodze mamy jeszcze 26 lipca, czyli nowy rok w kalendarzu Tzolkin Majów. I tutaj chciałbym Państwu podziękować za nasze dzisiejsze spotkanie, zaprosić zarazem serdecznie na nasze kolejne rozważania. W studiu gościli Państwa dzisiaj Piotr Sikora.
I Marcin Korecki. Dziękujemy uprzejmie i zapraszamy na następne wydanie.
Spotkanie. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia.